No, dzień dobry. Postanowiłem jednak nie dołączyć do elitarnego grona kolarzy, więc jadąc drogą, przy której jest ścieżka rowerowa, jednak nie będę jechał jezdnią i tak samo nie będę oślepiał ludzi moim wspaniałym światełkiem, więc muszę dokonać pewne modyfikacje. Pierwszym krokiem jest wypicie piwa, które musi być zimniutkie i z puszki. Najlepiej wysokiej klasy od uznanego producenta. Tylko uwaga, nie prosto z puchy, jak cham jakiś, a z eleganckiego kufelka. Proszę zobaczyć. A, coś pięknego. No, to pobrał emeryt emeryturę. Koguty dzisiaj jeszcze spaceru nie mieli. Już całą wodę wychlali. No, wychodzić. Zośka, dawaj. I krok drugi. Nie najlepiej. Trzeba trochę rogi przyszlifować, żeby takie ostre nie byli. A koguty kogutują. Już o nich zapomniałem nawet. Co robicie, maluszki?
Niebawem na wioskę biedaczki wracają. Skończy się życie na gigancie w Supraślu. Tak maluszki, skończy się tak. Skończy. Biedne koguciki. Tym razem nie trytytka, a coś znacznie bardziej kosztownego. Trochę lepiej, ale to chyba, chyba jeszcze nie to. Większość światła marnuje się na błotnik. Trzeba temu zaradzić. Trzeba uważać na oponę. Jednak porządna robota bez trytytki się nie obejdzie. Trzeba było jakoś to w dół podgiąć, żeby się nie odginało. O, widok kierowcy. Coś pięknego. No i gitara.